Siema, obiecałem autografowego vloga, więc trochę dzisiaj o tym opowiem, o takim moim autografowym życiu w ostatnich dniach. Więc tak. Zacznijmy od tego, że na początku roku nagrałem film o autografach na wymianę. Z tym, że czekałem trochę długo, dopóki go nie wstawię. I się okazało, że trochę tych autografów z wymiany poszło. Więc cóż, wyszło jak wyszło. Prawda jest taka, że w sumie te autografy poszły już na wymianę. W zasadzie poszły z tej listy dwa plus tam chyba trzy, które dosłałem do kolegi. Wybrał jeszcze dwa, to było cztery. Ale z tego co wiem, jeden mu nie podpasował. Więc opcja była taka, że po prostu on mi zwróci te autografy, zwróci ten autograf w paczce kolejnej, a ja mu po prostu odeślę, jak mój list, moje autografy, te autografy, które on miał mi wysłać, przyjdą, czyli jeden autograf ode mnie pójdzie z powrotem do niego. I dobra, w sumie to się nie zmieniło. Później to może będzie, jak będę nagrywał unboxingi, bo w tym tygodniu te rzeczy mają dojść. I to w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o to. Teraz może pokażę Wam jakieś nowości moje. Siema, witam Was w nowym roku, ponieważ filmik nagrywam 2 stycznia. Natomiast prawdopodobnie zostanie on wstawiony później, także teraz tak mówię, żebyście się nie zdziwili. W tym filmiku chciałem Wam pokazać coś, czego dawno nie pokazywałem, mianowicie autografy na wymianę, bo miałem co miesiąc stawiać listę autografów na wymianę, niestety no nie udawało się i taki filmik powstał chyba raz, dopiero teraz nagrywam drugi. Mam nadzieję, że nie powtórzy tak sytuacja, będą te filmiki częściej. Ewentualnie na karcie społecznej będę pisał, czy będą, czy nie. I dobra, pokażę Wam kilka kart, co mam na wymianę, udało mi się zebrać. I to jest pierwsza rzecz. I jeszcze chciałem powiedzieć, bo wiem, że jeden użytkownik, którym się kiedyś wymieniałem. Sytuacja jest taka, że jeżeli ktoś chce się wymienić, to tylko za pośrednictwem Poczty Polskiej, bez InPostu, bez też dojeżdżenia samego, bo to nie ma sensu, wydaje mi się. Także tylko Poczta Polską wysyłka.
No, trochę tego jest na wymianę. Także po kolei to, co mam. Zaczynamy od karty Christiana Clemensa z FC Ken 17-18. I tak dostałem tą kartę z wymiany za bodajże Kuckę. Nie miał gość nic innego, więc a i tak autograf Clemensa mam. Także ta karta prawdopodobnie może trafić do jednego z Was. Jest ona mi jakoś bardzo potrzebna. Logo FC Ken. No, to nic nie ma. Także to jest taki pierwszy autograf, jaki mam na wymianę. Christian Clemens. Ja tu odkładał. Dalej jest Amir Abrashi na karcie Grasshoppers. W sumie daję go na tą wymianę, dlatego że no nie mam za bardzo innych autografów zagranicznych na wymianę. A mam kartę Panini już podpisaną jego, także wydaje mi się, że kartę mogę spokojnie oddać. Jeżeli chodzi jeszcze o zagranicę, no to jak w ostatnim filmiku ta karta Petera Pekarika, trochę uszkodzona na górze, nadrukowana 2 lata temu sezon 2021. Także jak ktoś chętny, to zapraszam także. Ja już zostały już 4 polskie, także nie ma tego jakoś mega dużo, ale trochę jest. Robert Sulewski na takiej zdjęciu, jeszcze mam zdjęcie bez tego napisu na dole. Jeżeli komuś to by bardzo przeszkadzało, a wiem, że jest taka osoba. Chociaż nie wiem, czy jakoś mocno by mu to przeszkadzało, ale to chyba nie jest jakoś mega ważne, także to jest kolejny. Teraz dwie karty Lechii, nie, to jest chyba sezon chyba ten poprzedni, czyli Tomasz Makowski i Maciej Woźniak. Daję ich, bo dostałem te autografy z innej wymiany, a te przyszły mi w tej wymianie, w tej dużej paczce od Lechii. Filmik możecie znaleźć na drugim kanale. Na sam koniec największy autograf ze wszystkich, czyli taka duża karta Sandecji, Bartek Dudzic, Bartłomiej Dudzic, 36, duża karta. No, duża, duża karta po prostu i tyle. Także to jest aktualnie na wymianę. Filmików, mówię, nie było długo z tego. Praktycznie powstał jeden, który to zapowiadał i nie było więcej. Ale mam nadzieję, że w tym roku będzie poprawa z tym. Filmik i tak ten nie trafi dosyć późno do kanału, więc cóż, tak teraz tylko to nagrywam. Cóż, trzymajcie się, cześć i Co? Jeżeli zainteresowani też wymianą jesteście dla którejś z tych kart, to w opisie podam mój Instagram i teraz skończę, bo mi się zaraz telefon zwali z statywu. Tak szczerze, to chyba jedyną nowością w tej kolekcji jest autograf, który doszedł jakiś czas temu, a jest to ten autograf. Connor Roberts, piłkarz Burnley na karcie z reprezentacji Walii. Tak ta karta wygląda. Więcej nic nie dojdzie, ale sprawa jest taka, że ja się tylko go włożę, że jeżeli dobrze myślę, ma mi przyjść właśnie ten list z czterema autografami z wymiany, z czego jeden i tak wraca do kolegi, z którym się wymieniałem. Po drugie, przyjeżdża do mnie jeden autograf z Allegro, który wam pokażę, jak przyjdzie, po prostu go pokażę w jakimś tam unboxingu. I to w sumie tyle. I teraz tak, ogólnie listy. To tak, cel na styczeń był taki, żeby wysłać 23 listy, co się udało. Po tych 23 listach wróciłem do pisania. I tak, jeżeli chodzi o powrót do pisania, to zacząłem dużo pisać. Trochę tych listów nowych się napisało. I teraz zaraz wam jeszcze przyniosę, pokażę te listy najnowsze. I to będą listy, które były pisane na pewno w sobotę. Teraz. Jakiś czas temu. A, jeszcze powiem dzisiejszego dnia. Dzisiaj mamy poniedziałek 13 lutego. Byłem na pocie wysłać 3 listy, które były nowe. Scott Parker do Klubu Róż, Nicolas Gaitan oraz Dimitri Payet. Payet już był tam dosyć długo do wysłania, ale no w końcu go wziąłem, wysłałem. I dzisiaj pokażę wam resztę autografów, które mam do wysłania najnowszych. I dobra, tutaj mam 7 listów, które są w miarę nowe. Albo no powiedzmy nowe. Na pewno 4 ostatnie są najnowsze, plus kilka takich jeszcze starszych. Bo to w sumie co, jest Renato Tapia, ale on jest chyba jeszcze z tamtego roku, więc to jeszcze nie jest do wysłania. Mam auto, tak, mamy tutaj Harisa Seferowicza, którego miałem wysyłać na adres Galaty, ale się w ostatniej chwili okazało, że Celta go jednak wypożyczyła, więc tyle. List do Marka Albringtona, który też musiałem przeadresować na adres Leicester, z adresu Leicester na adres West Bromu. Wladimir Darida na adres Arisu Saloniki. Tu mam 4 listy, które zostały napisane wczoraj. Kolasyniak, Sead Kolasyniak, Marsylia, Burak Yilmaz, Fortuna Sittard, Andrzej Duda na adres Hellasu i Corey Evans na adres Sunderlandu. To są listy, które już dosyć długo czekały i tyle.
I to są listy, które były najnowsze, albo takie w miarę najnowsze. Jeszcze wam pokażę, bo jeszcze mam listy, które planuję wysłać w najbliższym czasie. I trochę tego jest. Mamy Marka Utha do Kolonii. Oliver McBurnie do Sheffield United. Subasic. Nastasic. Marko Maric, którego musiałem też przeadresować z adresu greckiego na adres bośniacki. Lucas, Edinson Cavani, a także Ginter, Bardi, Philipp Max, Jens Tunsta i Basacikoglu. To są te listy, które teraz będą szły do wysłania na pewno. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Spodziewajcie się unboxingu z najnowszymi autografami. I to w sumie chyba byłoby na tyle. Także trzymajcie się, siemaneczko, elo.